Słuchajcie, poszedłem po latarkę aż. Jestem u siebie w piwnicy. I tutaj wyszedłem na korytarz. I patrzę, coś leży. Widzicie to? Niesamowite. tysiąc dziewięćset... Który? pięćdziesiąty czwarty? Tak. Wenezuela. pięćdziesiąt centimos. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Wenezuela. U mnie w piwnicy. No dacie wiarę? <laughs> To tylko głupiemu takie szczęście może się przytrafić. Ja nie mogę. No tutaj. Jest ciemno tutaj, tak dlatego takie rozmycia. No niesamowite. Sreberko. Ale fant. <laughs>